Cudowne Boże Słowo ożywia mnie na nowo. Cudowne Boże Słowo, Boże Słowo. Witam serdecznie, pozdrawiam w tym drogim imieniu, które jest ponad wszelkie imię, Pana Jezusa Chrystusa. Przy Słowie Bożym czytamy z pierwszego listu Jana, pierwszy rozdział, od 5 do 10 wiersza. 5 wierszy. A zwiastowanie to, które słyszeliśmy od Niego i które wam ogłaszamy, jest takie, że Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Jeśli mówimy, że z nim społeczność mamy, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie trzymamy się prawdy. Jeśli zaś chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, społeczność mamy z sobą i krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, kłamcę z Niego robimy i nie ma w nas słowa Jego. Tyle ze Słowa Bożego. Cudowne Boże Słowo ożywia nas na nowo. Cudowne Boże Słowo, Boże Słowo. Tak uświadamiamy sobie, czytając to Słowo Boże, że Bóg jest światłością, nie ma u Boga żadnej ciemności. I Pan Jezus powiedział: ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. I teraz my, idąc w ślady Pana Jezusa, naśladując Pana Jezusa, my, chodząc w tej światłości, doświadczamy odpuszczenia grzechów codziennie, które wyznajemy te grzechy. No ale ktoś może powiedzieć, jak to? Już raz przyszedłem do Pana Jezusa, jak ten syn marnotrawny, wyznałem grzechy i teraz jako dziecko Boże, jako Jego dziedzic, już się cieszę dzieciństwem Bożym i czy mam znowu wyznawać grzechy? Otóż Ten świat, w którym my mieszkamy, on cały tkwi w złym. Gdybyśmy się ubrali na biało i zjechali na dół, gdzie pracują górnicy, wydobywają węgiel, my nie musimy nic dotykać, a wyjedziemy czarni. Tu pod wąsem czarno od oddychania. Nawet wystarczy iść do piwnicy, gdzie jeszcze w tych starych familokach palą węglem i tam w piwnicy mają węgiel i trzeba naładować do wiaderka tego węgla i przynieść do góry, żeby tam, gdzie się mieszka, żeby palić w piecu. I już to wystarczy, że samo ładowanie tego węgla do wiaderka już tu masz pod wąsem od tego powietrza ciemne. Już jesteś zabrudzony. Tak ten cały świat, on brudzi nas, on cały tkwi w złym. I my, przychodząc do Boga, który jest światłością, my wyznajemy nasze grzechy codziennie. I ja dam przykład wczoraj. Wczoraj, kiedy mieliśmy też i w gościach Tadeusza i razem z moją żoną i w trójkę śpiewaliśmy i czytaliśmy Słowo Boże, radowaliśmy się, że możemy rozmawiać przez świadectwa, przez pieśni i hymny. I tak, wspominając też i na śmierć Pana Jezusa, że nas tak drogo kupił, że oddał swoje życie za nas i przelał swoją krew, abyśmy my mieli odpuszczone grzechy. Tak żeśmy badali samych siebie, czy jest w nas coś, co zasmuca, czy jest jakaś ciemność, my, którzy przychodzimy do światłości. Bo tu żeśmy czytali, że każdy, który przychodzi do światłości, do Boga i ma społeczność z Bogiem przez Pana Jezusa Chrystusa, to krew Pana Jezusa oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. A jeżeli byśmy powiedzieli, że grzechu nie mamy, to siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. I teraz czytaliśmy Psalm 15. Kto zamieszka w domu Pana, w namiocie Bożym? Ten, kto żyje nienagannie, ten, kto mówi prawdę, który nie obmawia, który sam czuje się wzgardzony i niegodny, a czci tych, którzy boją się Pana. Pieniędzy nie pożycza na lichwiarskie odsetki. I tam jest przy końcu napisane tego psalmu: kto tak czyni, nie zachwieje się nigdy.
Podobny taki psalm napisał Piotr w swoim drugim liście. I on pisze tak: jeżeli jesteśmy dziećmi Bożymi, należymy do Pana Jezusa Chrystusa, idziemy w Jego ślady, to my pracujemy nad naszym duchowym życiem i my naszą wiarę uzupełniamy. Jak się uzupełnia wiarę? Wiara jest z czytania Słowa Bożego. I my, czytając Słowo Boże i gromadząc w sercach te wyroki Słowa Bożego, że to Słowo Chrystusowe mieszka w nas w obfitości, my uzupełniamy tą wiarę. Później uzupełniamy cnotę, <clears throat> uzupełniamy poznanie, bo to jest żywot wieczny, poznanie Ojca i Syna. <clears throat> A cnota, no mamy myśli mieć cnotliwe, poczciwe, dobrotliwe, sprawiedliwe. I my się kontrolujemy, <clears throat> uzupełniamy, żeby była nasza wiara mocna, to znaczy, że Słowo Chrystusa obficie w nas mieszka i wiara nasza jest ze słuchania Słowa, i więc czytamy, rozmyślamy nad tym Słowem, jak mówi Psalm 1, idąc drogą, kładąc się i wstając, rozmyślamy i <clears throat> w ten sposób uzupełniamy. Kto chce mieszkać w tym namiocie Bożym, i tam są w tym psalmie 15, żyje nienagannie, nie obmawia językiem, mówi prawdę w sercu. A tu Piotr zachęca, uzupełnia wiarę, cnotę, poznanie, powściągliwość, wytrwałość, pobożność, braterstwo i miłość. Jeżeli te rzeczy się w nas pomnażają, te cechy, to nie uczynią w nas, że jesteśmy nieczynni, bezczynni, ale uzupełniając to, jesteśmy czynnymi, aby wzrastać w łasce i w poznaniu Boga. I widzimy niedostatki u siebie. Weźmy ten ostatni, którym jest miłość, która jest dobrotliwa, cierpliwa, która wszystko znosi, wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi i nigdy nie ustaje. I musiałem powiedzieć: duszo moja, no brak ci jeszcze tej Bożej miłości, tego charakteru Pana Jezusa, ponieważ Ludzie, którzy są wokół ciebie, czy oni są źli, czy dobrzy, czy są oni tacy, którzy działają na twoje nerwy, jakkolwiek ty musisz mieć charakter Pana Jezusa, który był pełen miłości. I tak korzyłem się i wyznawałem swój grzech w tej Bożej światłości, w tej światłości Słowa Bożego, że mi nie dostaje. Nie mam tej miłości, która jest długocierpliwa, dobrotliwa, która wszystko znosi. I ufałem i wierzyłem, że to Słowo Boże poprawia, wychowuje, oczyszcza, bo powiedział Pan Jezus: jesteście czyści dla słów, które wam głosiłem. I to słowo przeczytane, ono oczyszczało mnie. I jak tu żeśmy czytali, że jeżeli wyznajemy grzechy swoje, to Bóg jest wierny, Bóg jest sprawiedliwy i On odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Jeżeli powiemy, że nie zgrzeszyliśmy, to zrobimy z Boga kłamcę i nie ma w nas słowa Jego. Bóg okazuje łaskę pokornym. I kiedy człowiek w pokorze przyznaje się, że mu brak tego charakteru Pana Jezusa, że mu brak tej doskonałej miłości, która jest długocierpliwa, która jest współczująca, to Pan Jezus, widząc twoją prośbę i twoje uniżenie, to te westchnienie nawet wystarczy, <clears throat> że On oczyści, obmyje i da nowe zachęcenie i siłę do tego, aby chodzić w Jego miłości, żeby być miłością, bo Bóg jest miłością i On daje słońce i deszcz dla wszystkich ludzi. Pan Jezus powiedział: miłujcie nieprzyjaciół waszych, módlcie się za tych, którzy was krzywdzą. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają. A więc w naszych sercach, w naszych myślach ma być to uczucie, ten charakter, ta wola Jezusa Chrystusa, który miłuje każdego człowieka i ratuje każdego człowieka, który przychodzi i Prosi o łaskę, o zmiłowanie. Tak i my mamy mieć te cechy Pana Jezusa, Jego charakter. I tak codziennie, będąc w tej światłości, <clears throat> doświadczamy oczyszczenia w krwi Pana Jezusa Chrystusa. Codziennie doświadczamy Jego łaski, którą On ma dla pokornych. Codziennie nasze serca sprawdzamy, czy jest Jego wola i czy On jest naszym kochaniem i czy w myślach jest On ten pierwszy, najważniejszy, jak powiedział: „Będziesz mnie kochał z całej myśli, z całej siły, z całej duszy, z wszystkich uczuć i z całego serca”. Cudowne Boże Słowo, ono ożywia nas na nowo, ono poprawia, wychowuje, oczyszcza, abyśmy byli doskonali, do wszelkiego dobrego dzieła użyteczni. Niech nas Bóg błogosławi w tym drogim imieniu Pana Jezusa Chrystusa, który jest dla nas zachęceniem i przykładem. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, Baranek na wieki, Królów Król, Panów Pan. Emanuel, Emanuel. Najwyższe imię Emanuel.